Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy mieć challenge. Nie skacz w Murder Mystery, widzowie. Tak widzowie, dzisiaj nie będziemy skakać w Murder Mystery, trudniej będzie jak będziemy właśnie widzowie niewinnymi, a morderca widzowie albo szeryf będzie do nas strzelał. Więc widzowie, jeżeli e, wy też się jaracie tym, że widzowie będziemy robić ten challenge, to po prostu widzowie fajnie by było. Fajnie by było, gdyby jednak było to, bo widzowie wiadomo, że um, hotel by był lepszy, bo mniej skakania i bardzo fajny jest hotel i ogólnie hotel jest z reguły fajny. No dobra. Nie wymieniać się ze mną, bo widzowie wyłączam tą kwotę. Ja słuchajcie się z nikim nie wymieniam i wy o tym wiecie. Okej, widzowie, nie skaczemy, a więc tak, widzowie. Będzie trudne wyzwanie, bo wiadomo, że skoczyć nie możemy, ale są schody, więc możemy po prostu sobie po nich drapać. I szukamy winnego temu wszystkiemu. Dobra. Na razie tu nikogo nie ma. O nie. Uj. By było blisko. Widzowie. Jej! Jej, widzowie, zwycięstwo! Tak, widzowie, chociaż nie mogliśmy skakać, to i tak zwyciężyliśmy, jest to na plus i w ogóle mega kozacko. Dobra, chodźmy kolejne. Gościu, ty mi nie utrudniaj tutaj życia. No wiadomo, że G G. Dobra. Um, house. Please house, bo w house'ie, no, please. Bierzcie to, bierzcie to, nie mogę skakać, więc weźcie to. Co? Nie rozumiem tego języka. To jest was zrozumiem, bo ja nie. To jest jakiś język, nie wiem jaki. O, dobra. Już napisała. No. Okej. Nieśmiała. Jestem sobie nieśmiała, więc teraz widzowie kryjemy się. Proszę nie utrudniać mi życia, przesuńcie się. Dobra. Nie wymieniam się. Dobra. Gdyby wiecie, dlaczego jestem zła, bo ludzie myślą, że ja się wymieniam, a ja się nie wymieniam i jakby no. Okej, widzowie, na szczęście tutaj nie jest tak trudno, widzowie. Więc jest gites. Czekajcie moment, co ona mi napisała? Masz matching skrzydeł iks de. <laughs> No. No, w sumie tak. No dobra. Teraz widzowie, musimy się ukryć. Nie możemy skakać absolutnie i ktoś mnie zabił. Tak? Tak. Wiadomo. Wiadomo. Czasem bywa i tak.
E, Okej, widzowie. Więc tak, widzowie. E, kolejna runda i myślę, że za moment będziemy kończyli tylko kolejną rundę i no. Dobra. Chcę to, bo tu będzie mało skakania. Oczywiście. Tak mi się przynajmniej wydaje. Fajnie będzie, jak tu będzie. Proszę nie na mnie. Bo widzowie utrudniają niektórzy, co? Niektórzy utrudniają mi, widzowie, zrobienie tego wyzwania. A wiadomo, że muszę zrobić to wyzwanie, bo będzie epicko. Fajną gościu masz fryzurę. Dobra. Nie śmiała, nie śmiała, nie śmiała, nie śmiała, nie śmiała, nie śmiała. Jej. Sorry, I don't know. Nie no, tak naprawdę gdyby to była fanka, by napisała, że chce, żebym ją dodała, ale ja tak nie dodaję ludzi obcych. Dobra. Tak sobie. Najgorzej będzie, jak staniemy na ten stół, nie będziemy mogli się ruszyć. Bo widzę, tylko tam będzie trzeba. No dobra. Może to była jej jakaś klęska, żeby widzowie po prostu, żebym ja ją dodała. A nie dodam. Nie wiem. Chyba że to jest fanka. Wiadomo, jak to fanka, to dodam. Nie jestem aż taka wredna, widzowie. Bo ja ogólnie dodaję moich fanów. Mam ich aż tysiąc tutaj. Ale jak ktoś chce, to mogę usunąć osobę, którą niechcący dodałam i was dodać, więc będzie git. Tak, widzowie, będzie git. Wierzcie mi, będzie git. Dobra, a my zobaczmy oczywiście ją. Q. Okej, Gaja, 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 please. Okej, widzimy Naomi. Naomi widać, że tu panuje nad sytuacją całą. Ksoa, Ksoa panuje nad sytuacją. <laughs> Ma fajny taki kotka takiego. Dobra. Takiego na łbie kotka ma. Somebody wait for me. This my feeling. Oczywiście widzowie skrzydła lodowego nikomu nie daję, bo widzowie wiadomo, że on mocno bije. Bank. Bankowość może być gites. Workplace też może być gites. Mało się skacze, ale dla challenge'u weźmiemy właśnie e, to. Hejka. Nie wymieniam się, jeżeli o to chodzi. <laughs> Bo kiedyś ktoś mnie próbował oskamować, no. Mm. Sorka. Nie wymieniam. Sorka, nie wymieniam się. Sorry. Ja myślę, że to ten gościu czarny taki.
Mogę ci dać ostrze z ciasta. Nie. Wolę moje skrzydło. No kurde! Chyba przegrałam challenge, bo ktoś we mnie wchodzi. No ale chamstwo. No dobra, widzowie. Tym razem mogę komuś wybaczyć, bo nie wiedział o moim challenge'u, ale dobra. Okej, to ona jest. Raz próbowała mi dać, ale słuchajcie, ja nie daję nikomu. Jeżeli o to chodzi. Tutaj mamy osoby. Zobaczcie moje. Moje inventory się prezentuje tak. Mam mało, dlatego że ludziom dawałam, dawałam, dawałam do pewnego czasu. Bo widzę, jak daję ciągle ludziom, to po prostu nie mam. Więc no. Okej, gratulacje temu czarnemu ziomkowi. Szacun, brachu. I teraz widzę, idziemy. This my feeling. No. Dobra. E, może być Mason? Mason. Mason. Albo nie, ja chcę to. To chcę. Albo nie, bank. Bank. Bank może być ciekawą mapą. Nie wiem, czy tu się dużo skacze, czy nie, ale się przekonamy po prostu. Widzę, mam nadzieję, że to będzie bank, bo widzę, będzie bank. Ja ogólnie zgłaszam sprzeciw, jeżeli chodzi o to, że, że ja po prostu, no, mordercą jesteśmy. Właśnie dlatego znoszę sprzeciw. Słuchajcie, nie będziemy mogli skakać, a co jeżeli będzie szeryf? No właśnie. Będziemy udawać niewinnego. Ale tak, aby szeryf nas nie dorwał. Dobra, widzimy. Udajemy. Jej. No i pierwszy ziomeczek zlikwidowany. Jej. Dobra. Oczywiście, widzę, będzie ciężko, jeżeli chodzi o to, bo ja zwykle to się przyzwyczajam do skoku. Okej, okej, widzowie. Zabijam, zabijam. Teraz widzę kolejną osobę. Przynajmniej zabijam tę osobę bez skoku, ale widzę, ona oczywiście ma swoją technikę. No dobra. Oszustwo.
Mhm. No okej, może być hotel. Hotel, albo nie, hospital. Też będzie ciekawą mapą, bo jeszcze nie było hospitala na tym odcinku, więc po prostu hospital, bo widzowie wnoszę sprzeciw, jeżeli chodzi o to, że ja mam nie skakać. O widzowie, o widzowie, słuchajcie. Kto może złamać lodowe skrzydło? Nie wiem. Dobra. Dobrze, że nie jestem tym szeryfem. Naprawdę dobrze, bo widzowie, szeryf ma najgorzej, jeżeli chodzi o to, że ma skakać w ogóle. Okej. Na razie jest pustka. <gasps> Matko jedyna, matko jedyna, dobra. A nie! Wiedziałam, wiedziałam, wiedziałam. Jestem słabym mordercą, jestem słabym niewinnym, jestem słabym szeryfem, to po co ja gram w to gram? No właśnie, żeby nagrać odcinek, bo nie miałam pomysłu na odcinek może. Może dlatego. <laughs> No dobra. Somebody wait for me, this might feel like home. O nie, bym już skoczyła. Jest jedenasta minuta. Czyli tak myślę, że trzynastominutowy odcinek, trzynastominutowy bym nagrała i by było spoko. A tu mamy osobę, ona się ukryła. Gdyż ona... Ale ona ma ładne ostrze serca. Ej, jak ktoś mi da ostrze serca, to się wymieniam. Bo ostrze serce jest fajne. Jeżeli o to chodzi. No ale dobra. Kolejna mapa więc. Kolejna mapa, kolejna mapa. Mapsa, kolejna. Biolab. Biolab, słuchajcie, bardzo fajną mapą jest. W ogóle ja się mocno cieszę. Nie wiem, co ona napisała. Patrzcie, po chińsku. Ale no. Okej. Okay. Loading. Okej. Hejka. Bo widz to mnie napisał. No dobra. O matko jedyna, jak ja to przeskoczę? Nie, jestem martwa. Jestem martwa, widzowie, że tego się nie da bez skoku. O, może tak, o. Nie da się. Trzeba skoczyć.
Proszę tu. O, tu, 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 tu. Please, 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 please. Jestem zginięta. Nie wiem. Zginęłam. Obecnie zginęłam. Nawet tego pieniążka nie mogę zebrać. Chyba że mogę. Chociaż nie wiem. No dobra, po co ja tą mapę wybrałam? Po co? Dobra, będę się tu ukrywać. Nikt mnie nie znajdzie. Będzie fajnie. Dobrze, że nie jestem mordercą, bo bym zginęła. Bo oni wygrali. O, mam pieniążka. Dobra, widzę święto. Mhm, mhm. Mam to. A czy mam... Ile mam tych shop? siedemset dwadzieścia trzy to jest naprawdę mało. No dobra, widzowie. Nie da się skoczyć. To na tym chyba odcinek kończymy. Po prostu, widzowie, nie da się niektórych map bez skoku. I skok jest po to, aby go używać. Pamiętajcie, moi drodzy. No i chyba pa, widzowie. Bye, adios.